Witajcie, z tej strony Sebastian. Jesteśmy teraz na Diabelskim Młynie, w, blisko, znaczy w sumie w downtown Houston. I to będzie taki krótki dziennik. Musicie wiedzieć, że miałem do podjęcia bardzo ważną decyzję razem z Agnieszką. Otóż dostałem od szefa propozycję, żeby objąć tutaj stanowisko menadżera w firmie, ale to by się wiązało z tym, że musiałbym całymi dniami siedzieć w biurze. Przez, praktycznie przez cały miesiąc. Nie zgodziłem się na to. Druga, drugi wariant był taki, że zwyczajnie pojedziemy na jakiś czas do Szczecina, żeby wspomóc tamten oddział w Szczecinie, dlatego że jest mnóstwo pracy tam na miejscu, znaczy na miejscu, w sumie to w Azji, w Afryce e, i tak dalej. I dużo czasu nam to zajęło, żeby, przemy żeby przemyśleć, e, co z tym zrobić, bo jeszcze kilka innych propozycji się otworzyło i podjęliśmy decyzję, że na jakiś czas wracamy do Polski. Nie wiem, czy to będzie miesiąc, dwa, czy też może rok czasu, ale nie sądzimy, żeby to było dłużej niż rok. I gdy będziemy w Polsce, będę bardzo dużo podróżował, ponieważ tej pracy będę miał dużo, ale musimy z Agnieszką wtedy podjąć decyzję, co dalej, czyli gdzie pojedziemy już tak jakby na stałe, gdzie się osiedlimy. Możliwe, że to będą z powrotem Stany Zjednoczone, ponieważ mam propozycję pracy tutaj w pewnej firmie, e, nie takiej pracy właśnie biurowej, tylko dalej związanej z wyjazdami, więc no, no zobaczymy, musimy to wszystko przemyśleć. Czyli to jest jedna kwestia. Jeszcze w tym miesiącu, a dokładnie około dwudziestego będziemy w Polsce i zamieszkamy sobie w Szczecinie na jakiś czas. Słucham? Boisz się? Aguś się boi? Ale tu się nie ma czegoś... Agu... <laughs> To pogadaj, daj, daj Aguś.
Ja nie patrzę.
Pokaż, jak się boisz. <laughs> Masakra. To może rozejrzę się trochę, pokażę jak to wygląda. Autostrada to jest dziesiątka i czterdziestka piątka. Chodź, rozkołyszemy.
Nie rób tak, ej nie, ej nie.
<laughs> Druga ważna sprawa, o której chcę wam opowiedzieć, to ten turniej League of Legends. Słuchajcie, dzisiaj jest sobota. Umówmy się, że jak najszybciej dzisiaj wrzucę ten filmik i w niedzielę robimy zawody. Czyli kogo jutro nie będzie, przykro mi, ale musimy to zakończyć. E, dlatego, że właśnie w związku z tym wyjazdem do Polski muszę wszystkie sprawy tutaj podokańczać. E, nasze rzeczy wysyłamy e, kontenerem do Polski, więc nie będziemy mieć komputera przez jakiś miesiąc. Dlatego umówmy się, że jutro, czyli w niedzielę od samego rana, od godziny powiedzmy czternastej waszego czasu, czy tam piętnastej około, robimy turniej, ale będziemy robić po jednej grze, tylko gry finałowe będą po dwie. Czyli zmodyfikuję troszkę regulamin, żeby, żeby się zwyczajnie z czasem wyrobić. Tutaj jeszcze pokażę, jak to wygląda.
To jest świetna sprawa.
To straszne.
Tylko że jak byliśmy w Six Flags San Antonio, to to było dużo większe, jakieś dziesięć razy wyższe. Chociaż korci mnie nawet tam pójść. <laughs> No okej, w każdym razie jeszcze podsumowując krótko, czyli jeszcze w tym miesiącu będziemy w Szczecinie. Na pewno dam wam znać dokładnie. Powiem tak, jak już będę, będziemy w Szczecinie, znajdziemy sobie jakieś fajne mieszkanko, to wtedy się też wbiję na TeamSpeaka, pogadamy, zaproszę was na, do jakiejś knajpy i, i tyle. I zapraszam jutro na tego, na, na zawody League of Legends. Do zobaczenia. <laughs> Trzymajcie się, hejka.